Często pytacie mnie, jak dobrać odpowiedni szampon do skóry głowy. Dziś pokażę Wam trzy trychologiczne perełki, które warto mieć w swojej łazience. Jeśli Twoja skóra głowy jest podrażniona, swędzi i reaguje na wszystko, sięgnij po szampon Calming. To łagodzący szampon z wąkrotą azjatycką, z kwasem traneksamowym i śluzem ze ślimaka. Działa kojąco, regenerująco i możesz go stosować codziennie. Masz skórę tłustą, przetłuszczającą się, z łupieżem, swędzącą, z wypadającymi włosami? Ten szampon z kwasem azelainowym, migdałowym i piroktolaminą działa jak delikatny peeling. Możesz stosować go dwa razy w tygodniu lub nawet częściej, w zależności od potrzeb Twojej skóry. I trzeci produkt łączy szampon i peeling w jednym. Idealny, jeżeli masz nadmiar sebum, łupież i wypadanie włosów. Zawiera kwas salicylowy, azelainowy i niacynamid. Wzmacnia mieszki, odświeża i wspiera wzrost nowych włosów. Myślisz, to tylko szampony, ale dobrane odpowiednio potrafią zdziałać cuda. Wszystkie dostępne są na naszym sklepie internetowym Hairmitage. Jeżeli masz wątpliwości z doborem odpowiedniego produktu, napisz do nas, pomożemy.